Witajcie. Jak widzicie, nasza strona internetowa ruszyła pełną parą. Ona jest cały czas wzbogacana o różnego rodzaju wtyczki, żeby ją uszlachetniać. Póki co działa dobrze, ma się dobrze i możecie na tej stronie zobaczyć różnego rodzaju materiały, których do tej pory nie mogliśmy prezentować na YouTubie ani na Facebooku ze względu na ich różnego rodzaju zasady. No i cóż, kanał YouTube już przestał istnieć właśnie ze względu na te zasady. Grupa facebookowa jest zagrożona właśnie poprzez ich zasady. Także tam nie wstawiamy żadnych postów, które... Fantastyczne posty w ogóle ludzie nam wysyłają, ale nie możemy ich wstawić, no bo po prostu wiemy, że jeden jakiś kontrowersyjny post będzie skutkował usunięciem grupy. No, to jest taka rzeczywistość, więc dlatego też zapraszałem wszystkich na nasze grupy telegramowe. Tam jeszcze cenzura nas nie dopadła. Strona początkowo miała być minimalnie odpłatna ze względu na koszty, jakie są związane z jej obsługą, hosting, zabezpieczenia, domena i tego typu rzeczy. Także po prostu taki był plan, ale postanowiliśmy ten plan zmienić. Otworzyliśmy tą stronę dla Was i ona jest zupełnie darmowa. Każdy może na nią wejść, każdy może sobie poczytać, każdy może sobie pooglądać. No bo wyszliśmy z założenia, że jeżeli w ogóle mamy jeszcze jakiś czas na to, żeby w naszym świecie otaczającym coś zmienić, no to tego czasu jest mało. <laughs> Więc po prostu no, celem jest to, żeby ta informacja, którą my przekazujemy do własnej oceny, do własnego rozmyślania, do własnego rozwoju świadomości, szerzyła się jak najbardziej. Ci z Was, którzy już na naszej stronie byli, promujcie naszą stronę, wysyłajcie swoim znajomym, w rodzinie. Niech nas będzie coraz więcej, na tyle, ile możecie. Myślę, że ta informacja, która jest na tej stronie, jest na tyle cenna, że warto się nią dzielić. I po prostu no, na miarę waszych możliwości zróbcie to. Natomiast ze względu na to, że ta strona nie jest płatna, no my potrzebujemy waszej pomocy. Dlaczego? Dlatego, że to, co teraz robimy, to nie jest dodatek do naszego życia codziennego. To jest to, co my chcemy w ogóle robić. To wszystko inne jest dodatkiem. Także my chcemy się na tym skupić, chcemy to robić na co dzień jeszcze w większym zakresie.
Takie dziennikarstwo, informowanie was wszystkich o tym, co się dzieje, o tym, co kiedyś było, jak to naprawdę było. No szukamy też prawdy, nie? Także tworzymy wspaniałe społeczności i na Facebooku, i na Telegramie. I tutaj na stronie widzę mnóstwo fantastycznych ludzi. Na Odysee też jesteśmy, na Rumblu jesteśmy. Natomiast no, głównie koncentrujemy się na stronie. Na YouTubie też jeszcze jesteśmy, na kanale Trinity, który był stworzony zastępczo za Wolność i Anarchię. No i faktycznie się przydał. Tam będzie głównie dostępna cała, cała treść archiwalna, która do pewnego momentu powstawała. Natomiast no, wszystko staraliśmy się wrzucić na stronę, także na tej stronie macie ponad 400 różnego rodzaju materiałów, więc serdecznie Was do niej zapraszam. Tak jak mówię, niech ten adres tej strony się szerzy po całym świecie, bo oglądają nas ludzie na całym świecie, na każdym kontynencie. Także niech dzielcie się tym, zainteresują się ludzie na pewno. Myślę, że tutaj są informacje, które mogą być przydatne dla wielu ludzi i o to w tym chodzi. Natomiast, tak jak mówię, no, ci z Was, którzy cenią naszą pracę, ci z Was, którzy wiedzą, ile czasu to pochłania, żeby wynaleźć jakiś artykuł, obrobić film, nagrać taki film, potem go zredagować i zrenderować. W ogóle cała otoczka takiej pracy. Ci, którzy wiedzą, ile to czasu pochłania i ci, którzy cenią nasze treści. Jeżeli możecie, wspomóżcie nas. Wspomóżcie nas, bo to przybliży nas do celu, który mamy. Celem jest to, żebyśmy mogli kupić sobie po prostu normalne komputery, które będą mogły obsłużyć programy, które dźwigną <laughs> wszystkie te rzeczy, które chcemy robić. Po prostu profesjonalne filmy, profesjonalne programy. A póki co działamy na pożyczonym sprzęcie, na jednym komputerze wraz z Trinity, więc się nim musimy podzielić. A on też ma swoje lata, ten sprzęt, więc po prostu no, jesteśmy cały czas ograniczeni no, wydajnością tego sprzętu. Także jeżeli możecie, wspomóżcie nas. W zakładce Wsparcie są wszelkie informacje, w jaki sposób można to zrobić. A można to zrobić na różne sposoby. Można to zrobić poprzez przelew na konto polskie, tak i zagraniczne. Można to zrobić za pomocą PayPala. Można też to zrobić za pomocą zorganizowanej na pomagam.pl zbiórki dla nas.
Każda po prostu wartość, każda ilość waszej pomocy jest na wagę złota. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy, Trinity i ja, za to, że w ogóle jesteście, że się interesujecie informacjami, bo to takie ziarno poszukiwania, poszerzania własnej świadomości, no to jest właśnie nasz cel, żeby Was zarazić taką chęcią poszukiwania różnego rodzaju informacji. I cóż, dziękujemy Wam bardzo, że jesteście i zapraszamy Was do wszelkich materiałów, które są na naszej stronie. Dziękujemy i pozdrawiamy Was. Do usłyszenia.